Good morning, good morning, good morning.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
And to the caretakers of the flock, I say,
A do opiekunów stada mówię:
do what is right with your people by forgiving them when they offended you.
czyńcie ze swoim ludem to, co dobre, przebaczajcie mu, gdy was obrazi.
Here, the Apostle Paul is now seemingly talking to the leadership of the church.
Apostoł Paweł wydaje się teraz zwracać do przywódców Kościoła.
And the Passion took this literally from the Aramaic.
A tłumaczenie The Passion oddało to dosłownie z aramejskiego.
But since the Apostle Paul did not write the letter in the Aramaic, but in Greek,
Skoro jednak apostoł Paweł nie napisał tego listu po aramejsku, lecz po grecku,
and here in the whole context, the Apostle Paul is not talking about church or church leadership.
i w całym kontekście nie mówi o Kościele ani o przywództwie,
I do not believe that the Passion translated this very well.
nie wierzę, by The Passion tłumaczyła to zbyt dobrze.
Because in the original Greek, the word that is used for caretaker is actually the word that means master or bosses.
Ponieważ w oryginalnym języku greckim słowo opiekun jest w rzeczywistości słowem oznaczającym mistrzów lub szefów.
And of course, if you look at the entire context, the whole context is about work situations.
Oczywiście, jeśli spojrzeć na cały kontekst, chodzi o sytuacje związane z pracą.
And you know, the word flock is also not in the original Greek.
Słowo stado również nie występuje w oryginalnej grece.
So I love the Passion. It's wonderful. It's just here I don't agree with the way to translated it.
Uwielbiam tłumaczenie The Passion, jest wspaniałe, po prostu w tym miejscu nie zgadzam się ze sposobem, w jaki to przetłumaczono.
I believe that the Apostle Paul and the Holy Spirit through Paul is addressing the employers at this place.
Wierzę, że apostoł Paweł i Duch Święty przez Pawła zwraca się tutaj do pracodawców.
In that very context, about two thousand years ago, it is very likely that the Apostle Paul was actually talking to people who had slaves.
W tym właśnie kontekście około dwa tysiące lat temu jest bardzo prawdopodobne, że apostoł Paweł faktycznie mówi do ludzi, którzy mieli niewolników.
Again, remember, he's not talking to non-Christians who had slaves. He's talking to Christian people who actually had slaves.
Ponownie pamiętajmy, że nie mówi do niechrześcijan, którzy mieli niewolników, mówi do chrześcijan, którzy faktycznie mieli niewolników.
So here is what he's saying in today's situation.
Oto co mówi w odniesieniu do dzisiejszej sytuacji.
You people who have others that are employed by you,
Wy, którzy zatrudniacie innych ludzi u siebie,
let me tell you something. You have to do what is right with your people by forgiving them when they offended you.
pozwól, że coś ci powiem. Musisz postępować właściwie ze swoimi ludźmi, wybaczając im, gdy cię urażą.
There are some employers today that get very offended by their employees.
Niektórzy pracodawcy są dziś bardzo obrażani przez swoich pracowników.
And if you're a Christian, the Bible is telling us that we need to be kind, forgiving.
A jeśli jesteś chrześcijaninem, Biblia mówi nam, że musimy być uprzejmi i wybaczający.
I understand that in some situations, that these people, they cannot continue to work for us.
Rozumiem, że w niektórych sytuacjach tacy ludzie nie mogą dalej dla nas pracować.
But that does not give us the right not to forgive those people.
Ale to nie daje nam prawa, by nie przebaczać tym ludziom.
It's just in some situation, it's better that some people find a place somewhere else to work. It's better for them and it's better for you.
W niektórych sytuacjach lepiej jest, jeśli niektórzy ludzie znajdą sobie inne miejsce pracy. Tak będzie lepiej dla nich i dla ciebie.
There's no point of keeping a miserable employee just because they're a Christian brother.
Nie ma sensu trzymać nieszczęśliwego pracownika tylko dlatego, że jest bratem chrześcijaninem.
And sometimes, you know, people just have to go to a different place.
Czasami ludzie po prostu muszą udać się w inne miejsce.
But I recently spoke to somebody who used to have a couple of businesses.
Niedawno rozmawiałem z kimś, kto miał kiedyś kilka firm.
And this person said to me something very interesting.
I ta osoba powiedziała mi coś bardzo interesującego.
And he's a very strong Christian.
To bardzo wierzący chrześcijanin.
This guy said that I had to fire a lot of people in my life,
Powiedział, że w swoim życiu musiał zwolnić wielu ludzi.
but I never fired anybody with dishonor.
Ale nigdy nie zwolnił nikogo z pogardą.
Even I had to do that, I did it in a loving, honoring, and caring way.
Nawet jeśli musiał to zrobić, robił to w sposób pełen miłości, szacunku i troski.
And the Bible is teaching those who actually are employing people to always do what is right and forgive them, even when they did everything wrong.
Biblia naucza tych, którzy zatrudniają ludzi, aby zawsze robili to, co słuszne i przebaczali im nawet jeśli zrobili wszystko źle.
In chapter four, we talked about forgiveness, and we said it's easy to talk about it, but it's quite another thing to do it.
W rozdziale czwartym rozmawialiśmy o przebaczeniu i powiedzieliśmy, że łatwo jest o nim mówić, ale zupełnie inną rzeczą jest to robić.
And here Paul is challenging the, em- the employers that even when they offended you, please do forgive them.
I tutaj Paweł wzywa pracodawców. Nawet gdy twoi pracownicy cię obrażają, proszę przebacz im.
And then Paul brings it back again to Jesus.
Następnie Paweł ponownie wraca do Jezusa.
Look what he says. For you know there is a master in heaven that shows no favoritism.
Zobacz, co mówi. Wiecie bowiem, że w niebie jest Pan, który nie okazuje względu na osoby.
What does ha- that have to do with how you treat your employees that have not been good employees?
Co to ma wspólnego z tym, jak traktujesz swoich pracowników, którzy nie byli dobrymi pracownikami?
Because remember, he's talking about those who offended you. That means that as a Christian employee, you will have people that do a bad job.
Pamiętaj, on mówi o tych, którzy cię obrazili. Oznacza to, że jako chrześcijański pracodawca będziesz miał ludzi, którzy źle wykonują swoją pracę.
When it comes to the place, we have to remind ourselves
Kiedy dochodzimy do tego punktu, musimy przypomnieć sobie,
that our master is Jesus, and he doesn't show favoritism.
że naszym mistrzem jest Jezus, a On nie okazuje względu na osoby.
What does that mean?
Co to znaczy?
It means that when I stand before him, I need a lot of mercy and grace.
Oznacza to, że kiedy stoję przed Nim, potrzebuję dużo miłosierdzia i łaski.
Because just the way that my employee has offended me, I've offended Jesus so many times.
Ponieważ w ten sam sposób, w jaki obrazili mnie moi pracownicy, ja wielokrotnie obraziłem Jezusa.
It's so easy to judge the others and say, look what I've done. And sometimes we forget that we've done the same thing to Jesus.
Tak łatwo jest osądzać innych i mówić, zobacz, co oni zrobili, a czasami zapominamy, że my zrobiliśmy to samo Jezusowi.
Isn't it our sins that put Jesus on the cross?
Czy to nie nasze grzechy zawiodły Jezusa na krzyż?
Haven't we done so many things that were offensive to Jesus?
Czyż nie zrobiliśmy tak wielu rzeczy, które były obraźliwe dla Jezusa?
So Paul is giving a very good advice to employers. When people don't treat you well, when they offend you, just remember Jesus and you.
Paweł daje więc bardzo dobrą radę pracodawcom. Kiedy ludzie nie traktują cię dobrze, kiedy cię ranią, po prostu przypomnij sobie Jezusa i siebie.
When you stand before Jesus, do you want him to treat you the way you treated your employee that offended you?
Kiedy staniesz przed Jezusem, czy chcesz, aby potraktował cię tak, jak ty potraktowałeś pracownika, który cię obraził?
Or are you hoping that when you offended Jesus, you found grace, you will find grace, mercy, and kindness?
A może liczysz na łaskę, miłosierdzie i dobroć, gdy sam obrazisz Jezusa?
The Apostle Paul is giving us a very simple and beautiful practical advice how to be great employees and employers.
Apostoł Paweł daje nam bardzo prostą i piękną praktyczną radę, jak być wspaniałymi pracownikami i pracodawcami.
This is the best business manual that you could have.
To najlepszy podręcznik biznesu, jaki można mieć.
And tomorrow we are going to start to talk about that wonderful part when it starts to be called what's called about spiritual warfare.
A jutro zaczniemy mówić o tej wspaniałej części, która nazywa się duchową walką.